To dziękujemy serdecznie za tą inspirującą i ciekawą prezentację i poprosimy panią Astrid Ewe, jeśli dobrze wymawiam nazwisko, mam nadzieję, z Urzędu Dróg Wodnych i Żeglugi na Odrze i Haweli, z Federalnej Administracji Dróg Wodnych i Żeglugi z Niemczech, o przedstawienie ze strony niemieckiej perspektyw i ram dla działań renaturyzacyjnych na Odrze. Bardzo proszę.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję serdecznie za zaproszenie na tę konferencję. Mam nadzieję, że dobrze mnie można zrozumieć, tak? Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o części Odry, o Odrze Granicznej. I to jest tylko część zlewni Odry, ale to jest ta perspektywa samej administracji dróg wodnych i żeglugi Niemiec. Będę mówić o ramach prawno-organizacyjnych, o planowanych działaniach i o potencjale naturacji, które to, co dotyczy naszej codziennej pracy w urzędzie. Mam taki przegląd tematów, o których będę chciała mówić. Najpierw powiem coś na temat naszych kompetencji, to, co jest w naszych ramach działania. Chcę powiedzieć coś o perspektywie w naszej administracji. Będę mówiła już o zrealizowanych przez nas już działaniach. Potem spojrzymy na przyszłe działania planowane. W trzeciej części powiem o potencjałach z punktu widzenia administracji w zakresie renaturyzacji. Najpierw jeszcze pewien przegląd, pogląd, gdzie się znajdujemy. Mamy tutaj zlewnię Odry. Po lewej stronie mamy Odrę Graniczną, o której będę dzisiaj mówić. Niemcy ma tylko część 7,7% zlewni Odry. Odra jest w dużej części spławna, żeglowna i Odra jest międzynarodową drogą wodną od 1919 roku, od Traktatu Wersalskiego. Następnie stała się rzeką graniczną. Jest to troszkę inaczej niż w tych przykładach, o których mówiliśmy dotychczas. Odra jest całkowicie z uregulowaną rzeką, z urządzeniami regulującymi, z częściowo z opaskami brzegowymi, ściankami szczelnymi, oprócz oczywiście ostróg regulacyjnych. Teraz trochę o zadaniach administracji dróg wodnych i żeglugi. W Haweli jest mój oddział, jestem kierowniczką projektów, jestem odpowiedzialna za eksploatację oraz w nowe inwestycje. Także w naszej kompetencji leżą Hawela i drogi wodne, drogi transportu rzecznego i naszym zadaniem jest też utrzymywanie śluz, jazów. Mamy też podnośnie i jest 1200 w ostróg na Odrze. Także jesteśmy odpowiedzialni za lodołamanie razem z Urzędem w Szczecinie. Co jest nowe? To mianowicie 9 czerwca 2021 roku weszła w życie ustawa o wodno-gospodarczej rozbudowie federalnych dróg wodnych dla osiągnięcia celów zagospodarowania ramowej dyrektywy wodnej. Więc oprócz transportu mamy dalsze zadanie, które dla nas doszło. Mamy więc więcej opcji działania. I tutaj taki przegląd uwarunkowań prawno-gospodarczych, prawno-organizacyjnych w ramach sprawowania władzy publicznej, więc utrzymujemy federalne drogi wodne w celach transportowych, to w naszej ustawie o drogach wodnych jest to zapisane. Jesteśmy też odpowiedzialni za uzyskanie ciągłości ekologicznej federalnych dróg wodnych. W przypadku Odry Granicznej to nie dotyczy, bo nie mamy progów wodnych. I w odniesieniu do ramowej dyrektywy wodnej też ta wodno-gospodarcza modernizacja jest ważna i jest w naszych kompetencjach, czyli przy tym jest tak, że w ramach tych wszystkich działaniach sprawowania władzy publicznej wszystkie zadania publiczne mają taką samą wartość. Na początku założyłam, że będę miała więcej czasu, więc parę slajdów skrócę, ale myślę, że później będzie można też to sobie przeczytać. Mamy dużo transgranicznych gremiów, także na poziomie narodowym. Powiem krótko tylko, mamy Międzynarodową Komisję Ochrony Odry, mamy Komisję do Spraw Wód Granicznych i o tym zaraz powiem coś więcej. Mamy polsko-niemiecką umowę z 2015 roku, gdzie w kontekście polsko-niemieckim wymieniamy się na temat Odry Granicznej i na poziomie krajowym mamy gremia konsultacyjne między krajami związkowymi a Federacją Niemiecką.
Więc ważne jest w konsultacjach krajowych, żeby się porozumiewać tutaj w kontekście transportowym i ekologicznym w odniesieniu do Odry na podstawie istniejących dyrektyw, umów międzynarodowych i ustaw. To wszystko wygląda dosyć skomplikowane. Jest to też dużym zadaniem, jeżeli mamy bardzo dużą grupę interesów i grup interesów. I teraz przejdę do perspektywy administracji dróg wodnych i żeglugi w Niemczech. I chodzi tutaj głównie w tym wystąpieniu o Odrę graniczną. Odra od 1945 roku jest rzeką graniczną na tym odcinku i od tego czasu nie mamy wspólnej koncepcji regulacji. Polska i Niemcy, są tutaj różne zasady, jeśli chodzi o utrzymanie budowli hydrotechnicznych. I z tego powodu po wielu latach w negocjacji w 2015 roku wszedł w życie to porozumienie między rządami Polski i Niemiec o wspólnej regulacji Odry. I chodziło tutaj o te budowle regulacyjne, zabezpieczenie w brzegów i umożliwienie żeglugi. I ta koncepcja została przez polsko-niemiecką grupę wypracowana. Federalny Urząd mamy do spraw budownictwa wodnego. Były tam badania modelowe robione i koncepcja została równolegle do negocjacji przedstawiona i sama ta koncepcja została szybciej gotowa niż sama podpisana umowa. I warunki dodatkowe to była ochrona przeciwpowodziowa, ochrona przyrody i oczywiście ramowa dyrektywa wodna, ale to nie były główne cele w tej umowie, ponieważ ta umowa ma typowy charakter transportowy. I przejdę do przykładu, co nad Odrą zrealizowaliśmy. To jest tak zwana naprawa koło Radwein, działania naprawcze tych urządzeń wodnych. 20 kilometrów od północy jest położony Reitwein od Frankfurtu nad Odrą. Sytuacja była taka, że był tam dawny poligon wojskowy. Spróbuję to pokazać. Tutaj w tym obszarze na zdjęciu pokazanym, tam ostrogi nie mogły być utrzymywane przez dziesięciolecia. I tam wtedy w 2001 roku, kiedy zaczęliśmy ten projekt, zastanawialiśmy się, jak ten obszar chcemy utrzymać i rozwijać go chcemy. I tutaj także Federalna Agencja Budownictwa Wodnego zrobiła nam takie badania modelowe. Badaliśmy zgodność ze środowiskiem, z przyrodą, Postępowania się toczyły i także te działania są uwzględnione w tej umowie międzyrządowej. I tutaj jest zdjęcie na niskim stanie wody, zaraz po realizacji tych tak zwanych działań naprawczych. Wiele lat na to potrzebowaliśmy. Tutaj widzimy te segmenty tych tam podłużnych. To widać przy wyższych stanach wody też te tamy podłużne. I parę lat później po realizacji widzimy tutaj też dobrze, że te tamy podłużne, te przegrody są już zazielenione. I ostatnie zdjęcie mam. Przy wyższych stanach wody, kiedy urządzenia są pod wodą, nie widzimy już tych urządzeń regulacyjnych. Obecnie jesteśmy na poziomie oceny sukcesu i monitoringu, więc ocenia się wtedy skuteczność pod względem transportowym, ale też rozwoju ekologicznego. Mam jeszcze parę zdjęć w detalu z działań tak zwanych naprawczych z fazy budowy w 2018 roku, 2022 rok po zakończeniu budowy i tu mamy już tam sukcesję, roślinność inicjalną, więc jako techniczna budowla nie rzuca się w oczy jako taka. Teraz chciałabym powiedzieć o realizacji wspólnej polsko-niemieckiej koncepcji regulacji Odry, więc tu było wcześniej modelowe badania obszerne i wynik jest to koncepcja, która ustala jednolite parametry i tu chodzi o to, jakie wysokie mają być ostrogi i jakie długie. Chodzi o wymagane wysokości budowli, szerokości linii regulacyjnej. Że są te ustalenia są bardzo ogólne i umożliwiają dużą przestrzeń na działania. Rzeka nie musi tak wyglądać, że ostroga jest przy ostrodze. Możemy też działać z innymi elementami regulacyjnymi rzeki. Ważne ogólne warunki dla realizacji był, że mieliśmy się orientować według istniejącego systemu ostróg. W większości te ostrogi były w porządku, trzeba było je tylko trochę naprawić, poprawić ich stan. Gdzie indziej były możliwe zmiany ze względu na redukcję zagrożenia występowania zatorów lodowych i spiętrzeń lodu.
Ważnym wyzwaniem było to, żeby nie doprowadzić do długotrwałych podwyższeń dna lub pogłębień dna na dużym obszarze. I cele ochrony środowiska i przyrody, a także gospodarki wodnej są w miarę możliwości zintegrowane w ramach tej koncepcji. Mam tutaj kolejny przykład realizacji po polskiej stronie. To jest, tak jak mówiłem, jest to wspólny projekt. Po niemieckiej stronie wiele działań utrzymaniowych zrealizowano. Także koło Reitwein te tamy podłużne stworzono po polskiej stronie. Muszę tutaj wrócić. Tam zrealizowano ostrogi i także te tamy przegrody podłużne po Polsce zrealizowano. Drugie zadanie, które mamy, to realizacja ramowej dyrektywy wodnej. Też wspomniałem, że w 2021 roku była zmiana ustawy i zostaliśmy do tego zobowiązani. I tam takie podejście, że najpierw zbieramy pomysły, robimy analizę potencjału i potem pakiety działań są z tego wyprowadzone. I mamy też takie działania ad hoc w ramach projektów kooperacyjnych realizować poprzez z osobami, instytucjami trzecimi. Możemy też projekty pilotażowe realizować. Celem jest taki, żeby też zintegrować ekologiczne potrzeby i koncepcja regulacji rzeki definiuje tylko parametry utrzymaniowe i jest otwarta odnośnie koncepcji hydrobudowlanej. I jest jeszcze taki program federalny Błękitna Wstęga Niemiec, która tutaj wpływa na nasze działania, o tym jeszcze powiem. To jest taki program wsparcia z takim celem, żeby federalne drogi wodne i obszary zalewowe zrenaturyzować, jeżeli to jest możliwe. I jeżeli nie jest możliwa renaturyzacja, to żeby kiedy wprowadzić działania służące rozwojowi ekologicznemu ogólnie. Widzimy tutaj takie projekty pilotażowe w innych miejscach w Niemczech, w innych obszarach i wiele informacji na ten temat można uzyskać na tej podanej stronie internetowej tej Błękitnej Wstęgi Niemiec. Są wspólne elementy i różnice, jeżeli patrzę na te różne koncepcje Błękitnej Wstęgi Niemiec i ramową dyrektywę wodną. Ta błękitna wstęga dotyczy obszarów zalewowych i rzek, a ramowa dyrektywa wodna dotyczy też kanałów i rzek, ale nie obszarów zalewowych. Jednak ta błękitna wstęga, ta inicjatywa daje możliwość, ten program daje możliwość o Uzyskania efektów dla dyrektywy wodnej i dlatego do 2050 roku można pozyskiwać środki z tego programu Błękitna Wstęga Niemiec. Mamy tutaj przed paroma laty już mieliśmy takie pomysły na projekty ze strony stowarzyszeń ekologicznych. To są przykłady tutaj. Jeżeli się udaje, to chcemy w ramach tej analizy potencjałów uwzględniać te pomysły i też wysłuchujemy tych organizacji ekologicznej w ramach planowania różnych działań. Przejdę szybciej, mało czasu. Teraz parę pomysłów, jak realizujemy nasze działania regulacyjne na Odrze. Tak jak mówiliśmy, parametry regulacyjne są stałe, ustalone, ale nie sposób realizacji. Nie musimy tych ostróg kształtować tak, jak dotychczas były budowane. Możemy je też przekształcać. Możemy zarówno robić takie, jak tutaj widzimy, ostrogi z załamaniem, z załomem, ostrogi z wrębem. Mamy tutaj też przesunięcie wału troszeczkę, ale już mamy inny profil spływu. Przez to jest tu też możliwość, żeby przez te załamania, załomy tych ostróg też w jakiś sposób poprawić tą ekologiczność tego terenu. Kolejna rzecz to takie stworzenie takich wyspowych ostróg. Z literatury znam takie plany w czasach NRD już były. Wcześniej to one były betonowe i możliwość jest w każdym razie taka, że zredukuje się tą masywność tej ostrogi i pozostawia się tylko tą głowicę, ten szczyt tej ostrogi jako urządzenie regulacyjne i przez to stworzy się taką, jak tu widzimy na zdjęciu, taką strukturę wyspową. Więc kilka takich ostróg przebudowaliśmy na te ostrogi z załamaniem, z załomami i to jest tutaj ilustracja dla ostróg wyspowych. Więc ostrogi wyglądają zawsze w ten sposób. Trzeba sobie ten tył tej ostrogi wyobrazić. Tu mamy część brzegową, tu jest rzeka w rynnie transportowej. 1 do 10 mamy nachylenie ostrogi. Mamy tutaj możliwość, jeżeli stwarzymy taką wyspę, to możemy taką skarpę bardziej stromą zrobić, albo na przykład palami drewnianymi, albo też możemy zrobić to całkowicie pionowo i możemy też spowodować tworzenie, inicjowanie wypłukiwania w ramach w przestrzeni między ostrogami. I mam i też inny przykład. Tutaj w Dolnej Odrze jest Park Narodowy Dolina Dolnej Odry i w tym obszarze chodzi o to, żeby w naszą koncepcję regulacji Odry w wyniku tego też poszerzyć profil rzeki. Mamy starą linię i nową linię i koncepcja jest taka, że te ostrogi będą zdemontowane, skrócimy te ostrogi od strony Parku Narodowego i pomysł jest taki, żeby je naciąć po prostu, że tutaj, żeby stworzyć je takie z wrębem i tworzyć takie małe kanaliki, które przez będzie przepływać woda. Czyli one nie będą całkowicie zdemontowane, tylko będą miały takie wręby. Na kolejnym zdjęciu przedstawiłam, podsumowując, jakie możliwości działań mamy. Nie wszystkie na jednym miejscu trzeba realizować, można je w różnych obszarach realizować. Działamy tam, gdzie struktury starorzeczy jeszcze są dostępne i gdzie mogą być przyłączone i gdzie są duże uszkodzenia na budowlach hydrologicznych i gdzie tak czy tak musimy naprawiać te ostrogi i tam, gdzie i tak coś robimy, to możemy to jakoś inaczej przekształcić, więc można przyłączać starorzecza jednostronnie albo po obu stronach, także spływ i wypływ wody. Ważne jest, żeby brać pod uwagę, że jeżeli tutaj mamy blisko wał, to żeby ten wał też został zabezpieczony przeciwpowodziowy ze względu na dynamiczny rozwój rzeki. Więc tu są restrykcje, które trzeba też przestrzegać w tym zakresie. Więc w przypadku demontażu tych ostróg jest wymóg, żeby tamy podłużne montować. Przejdę do ostatniego slajdu. Perspektywa. Jesteśmy na tym etapie, że dla projektu robimy strategiczną ocenę oddziaływania na środowisko. Daliśmy nowe zlecenie Federalnej Agencji Budownictwa Wodnego w sprawie stworzenia kolejnych badań modelowych dla nas, jeśli chodzi o oddziaływanie na dno, na poziom, na wysokość lustra wody, pod kątem też zmian klimatycznych i w ten sposób podejmujemy się tego zadania i chciałem jeszcze raz podkreślić, że jesteśmy otwarci na merytoryczne propozycje i współpracę, żeby to zadanie wypełnić wspólnie, bądź też wiele tych zadań wypełnić móc wspólnie i z sukcesem. Tak, dziękuję bardzo za Państwa uwagę.